Dzisiaj odwiedzimy sobie McDonald's, ale taki nie polski McDonald's, tylko taki zagraniczny McDonald's. Em, no i to, to, to właśnie jest o, um, um, o, to właśnie jest ten McDonald's, um, McDonald's, nie, Mac, McDonald's, e, to jest e, to jest właśnie ten McDonald's. I, i, i w sumie to, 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 to room tour, uwaga. W ogóle um, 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 jeśli, jeśli, jeśli chcecie też zagrać w tą grę, to po prostu wpiszcie sobie McDonald's i wam to wynajdzie. Ja, ja, ja chcę zamówić sobie jakieś fryteczki czy coś takiego. Wyłaź. Dobra, co tu mamy? Deser. O, ja chcę deser. Dobra, może być to. Może być to. Jakaś kawa. Nie wiem. Dobra, ja nie chcę kawy. Zimne napoje, to nie. Owikio. To razy dwa. I nuggets, nuggets. No może też być. Co tu jeszcze mamy? Nie, no dobra, to tyle chyba, tak? Dobra, tu jakiś pin tam podajemy. W ogóle w tej grze muzyka jest mega głośna. Boże, sześć, mamy numer sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć. Czy, ile tu jest tych numerów? Dobra, my tu sobie, ja tu sobie poczekam na krześle, nie? Tu mamy... Skąd ja wiedzieć? pięćset trzysta czterdzieści dziewięć. Dobra. Nasze zamówienie się robi. Mam nadzieję, że nie będę się robić długo. W ogóle co to jest? A, a, ja myślałam, że to jest coś, gdzie się pali papierosy. Chodźmy na drugie piętro. Ja, ja, ja nie chcę tam schodami iść. W ogóle w realu? W prawdziwym życiu zawsze się boję wind, że tam utknę albo coś. Dlatego ja zawsze wchodzę schodami, nawet jak to jest... Nawet jak to jest czwarte, szóste piętro, to i tak zawsze wchodzę schodami. O, co to jest? W ogóle brudno widzę. Widzę, że nikt tego nie sprząta. Widzę. Jakiś janitora potrzeba, ja nie mogę być. Co to jest? Jakieś toksyny? Boże, naprawdę w tym maku nie sprzątają. Ja już bym wolała pójść do, do czegoś innego. Co to?
Czy ja chciałam usiąść? Tu mam jakąś toaletę. Tak? O nie, to jest, to jest najgorsza suszarka. W ogóle wszystkie suszarki są najgorsze, bo one wieją na cały, kurczę, budynek, nie? Takie głośne są, że ja ich nienawidzę po prostu. Ja już wolę o spodnie wytrzeć. W ogóle nie patrzcie, nie, nie, nie. Widzowie, nie. Zamknijcie oczy po prostu, tak? Yy, dobra. Idziemy po moje zamówienie. Na pewno się już zrobiło. O! Przyszedł janitor. W ogóle jak to się mówi? Janitor? Janitor? Jani, jani. Nie wiem, sprzątaczka tam. Czy, jak on to czyści? Czy to? Czy on to czyści rękoma? Czy on to pije? Czy on... Jak on to wyciera? Bluzką? Co to w ogóle jest? Aha. McDelivery. O, moje zamówienie się już zrobiło. A ja tam zwiedzam sobie McDonald's. Co my w ogóle zamówiliśmy? McFlurry, dwadzieścia nuggetsów, frytki i frytki. No to jemy, nie? Aha, weszłam w stół. Nie, ja chcę z tym prosem siedzieć. Dzień dobry. Dzień dobry. Po, po, porozmawiamy o pogodzie? Bo widzę, że pan już jest chyba doświadczony w takich... Nie, pani, a... Widzę, że pani jest już doświadczona w takich rzeczach, bo no... Yy, jak pani życie mija, co? Um, w ogóle pani umie mówić? Co, co, co się wyświetla nam? Um, wie pani co, ja może się przesiądę. E, o, tu będziemy patrzeć na brum brumy. Właśnie tak. O, aplikacje mi się włączyły. E, no tu jemy. Dobra, wiecie co? Takie trochę plastikowe to. Um, może teraz zobaczymy, jak jest w McDrive'ie w końcu. W końcu my jesteśmy tutaj takimi... Um, oceniamy McDonaldy, właśnie tak. Możecie mi proponować inne gierki w komentarzach. Ja tu dzisiaj oceniam McDonaldy. No dobra, weźmiemy sobie B M W. Gdzie to jest? Czemu w ogóle wszyscy mają niebieskie te auta? Co ty robisz, panie? O Boże. Nie no, Jezus Maria. Jakaś Tesla tu stoi. Jadymy? Aha. Dobra, widzę, że jestem nie lepszym kierowcą. Dzień dobry. To tak się... Zam- zamknij te dwa. To, to ja chyba mam wjechać. Nie, to ja mam wjechać. Aha. To jest jeden, dobra. Dzień dobry.
Zaraz, jak to zamówić? Um, trzeba coś nacisnąć? Dzień dobry, poproszę, e, poproszę frytki. Halo. E, e, no, mm, chyba tak to nie będzie działać. W ogóle gdzie ja siedzę? To, czemu ja tak jestem w fotelu? Halo, co się ze mną dzieje? To ja muszę trochę dalej podjechać. Czy trochę ten? Halo? Halo? Halo, halo? Dobra, chyba nie, nikogo nie ma, więc po prostu musimy sobie tu zaczekać z pięć lat. Um, no, no, halo. Wiecie, um, um, naprawdę tam nikogo nie ma. Wiecie co, ja po prostu sobie przejadę. Pa, wypuszczę mnie. Wypuśćcie mnie, ja już naprawdę nie chcę zamawiać, o. A, dobra, widzę, że jestem bardzo, bardzo doświadczonym kierowcą. Wiecie, nie. O! Jestem bardzo doświadczonym kierowcą. Więc możecie mi zaufać. E, mogę was podwieźć. Dobra, szybciej tam. Jazda, jazda. Halo. No. Szybciej, szybciej. Jazda, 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 jazda. Halo. No to wy czekacie tam, ludzie. Weźcie, jedźcie tam. Nikt was i tak nie obsłuży, bo, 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 bo tam nikogo nie ma. Już wszystkich zwolnili pewnie, więc... Tam w ogóle jakiś biały, tam jakieś ptaki w ogóle jak mi to się... Trochę mi się laguje, bo mam ustawienie grafiki. No. Musiałam sobie wziąć ustawienie grafiki na prawie zero, bo mi trochę tak się ścinało, a wiecie, ja lubię płynną rozgrywkę. Mm, te, te, w ogóle... Jak ja mam tu przejechać, jak tu blokuje ci nawet jakaś niewidzialna ściana, kurczę, znikąd, bo tu są takie postawione małe, niewidzialne ścianki i one mega blokują. W ogóle pełno Tesli tu jeździ. Yy, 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 no dawajcie, no. W ogóle jak, jak, czy tu się różnią rejestracje? Ej, tu się, tu się różnią rejestracje. No, szybciej, bo kolejka się robi. Można tu włączyć jakieś radio? Radio S K. Halo. Jakieś cipy. O, da mi ktoś bobuksa? Biedna jestem, halo. Nie ma mnie tu. To ja nie chcę. Jak mi... Panie, co pan? Rysuje, zarysuje mi pan. Halo, no. Dobra, odsunął się.
Ogólnie... Um, to, to, o, to jest... O. Dzień dobry. Ja tam nic nie zamówiłam, wie pani, bo nikogo nie było, więc ja mogę przyjechać, tak? E, to ja przyjeżdżam, papa. Ja tu nie było. Ja udaję, że mnie tam nie było. Jezus, pojechało mi. Wie pani, ja po prostu wysiądę, mnie tu nie było, nie? Ja, ja jeszcze bardziej tego maka rozbrajam tam. Yy, ja naprawdę, ja naprawdę tutaj... Nie, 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 ja po prostu sobie wysiądę, o. Zrespawnię sobie nowe auto, pojadę sobie do domu. Um, o, tym razem może coś takiego sobie zrespawnię. Będę, będę ciężarówką, będę kierowcą białego wana. Jak to tam leciało? Biała ciężarówka, złe zamiary ma. Tam coś takiego. W ogóle, czy ja właśnie porwałam jakiegoś typa? Widzicie, ja jestem... Czego? No i... E, dobra, wiecie co? Ja naprawdę tutaj nie powinnam do niczego tu się ten... Jeśli chcecie sobie zrobić jakiegoś R P McDonalda, to polecam tą grę. Jeśli nie chcecie robić sobie R P McDonalda, to nie dołączajcie tu. W ogóle, jakby ktoś chciał tu zostać obsługą, to trzeba dołączyć do grupy ich, gdzie macie tam gdzieś na dole. I trzeba tam wejść na szkolenia. Mi tam to niepotrzebne, bo ja już jestem prawie w każdej grze z tym jakim tym oficerem, więc ja tam już w Macu nie muszę pracować, ja tam pracuję w Wasz jest, czy coś takiego, jakaś tam myjnia samochodów, pracuję jeszcze gdzieś tam w jakiejś kawiarni. Więc jeśli wy chcecie, to też prawie w każdej grze to tak działa, że musicie dołączyć do grupy i tam się zatrudnić jakoś. To na tyle, możecie mi pisać, jaki jeszcze chcecie odcinek. I, i to, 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 to tyle. Polecam tą grę dla osób, które lubią McDonalda. Ale możecie to też zagrać w sumie ze swoimi przyjaciółmi, ze wszystkim. I w sumie to już nie wiem, co powiedzieć. Żegnam się. Pa!